Objawy zakażenia koronawirusem popularna supermodelka zauważyła u siebie już kilka dni temu. Gwiazda wyznała, że nie może zrobić badania, powód jest niewiarygodny. Objawy typowe dla zakażenia wirusem SARS CoV dziewiętnaście kobieta zauważyła u siebie już jakiś czas temu. Zaniepokojona modelka próbowała wykonać test na koronawirusa, jednak bezskutecznie. Powód, dla którego nie mogła zrobić badania, jest niewiarygodny, fani kobiety nie mogą w to uwierzyć. Objawy koronawirusa zaniepokoiły popularną modelkę. Kobieta opisała swoją historię na Instagramie. Heidi Klum, jedna z najbardziej znanych modelek na świecie, nie pojawiła się w ostatnim odcinku show America's Got Talent, w którym od wielu lat jest jurorką. U boku Simona Cowella, Howiego Mandela i Sofii Vergary tymczasowo zasiadł Eric Stonestreet, aktor znany z serialu Modern Family. Modelka wyjaśniła przyczyny swojej nieobecności w mediach społecznościowych. czterdziestosześciolatka zauważyła u siebie objawy przeziębienia, zaczęło się od dreszczy, gorączki, kaszlu i kataru. W obliczu obecnego zagrożenia epidemicznego, postanowiła zostać w domu. Nie czuję się dobrze, dlatego zostałam w domu, aby nie zarażać innych ludzi. Bądźcie bezpieczni, wszyscy. Zostańcie w domu, jeżeli nie czujecie się dobrze, powiedziała Heidi Klum. Objawy choroby skłoniły gwiazdę do domowej kwarantanny. Zaniepokojona swoim stanem zdrowia kobieta próbowała również zrobić badanie na obecność w organizmie koronawirusa. Jak przyznała modelka, skontaktowała się z dwoma lekarzami, ale oboje odmówili jej wykonania testu. Po prostu ich nie ma, wyznała modelka. Dzisiaj grzeje, jeden. Sprawdza się czarny scenariusz min.
Szumowskiego. Za tydzień ma być gorzej dwa. Co z wypłatami pięćset plus? Premier zabrał głos, już wszystko jasne. Kobieta nie rezygnuje jednak z zachowania podstawowych zasad bezpieczeństwa, do czego zachęca również wszystkich swoich fanów i obserwatorów. Modelka zamknęła się w domu, przechodzi ścisłą kwarantannę. Niedawno opublikowała na swoim Instagramie nagranie, jak z mężem całuje się przez szybę. Odcięła się od ukochanego, dla jego bezpieczeństwa. To dziwne czasy, ale w tych momentach trzeba pamiętać, co jest naprawdę ważne, ludzie, których kochasz, ich bezpieczeństwo. Wszyscy musimy teraz zachować dystans społeczny, aby być odpowiedzialnymi obywatelami świata. Wszyscy jesteśmy w tym razem i od nas zależy ochrona naszych bliskich, naszych sąsiadów i naszych społeczności. Słuchaj urzędników i zostań w domu, jeśli możesz, i odetnij się od innych ludzi, zwłaszcza jeśli nie czujesz się dobrze, napisała pod swoim nagraniem modelka. Najlepsze newsy dnia, źródło, wprost. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.